Rycerze obok kochanek. Król skinął palcem, zaczęto igrzysko. Spadły wrzeciąże ogromne rywisko zwolna się toczy. Podnosi czoło, milczkiem obraca oczy wokoło. ziewy rozdarł straszliwie, i kudły zatrzasnął na grzywie, i wyciągnął cielska brzemię, i obalił się na ziemię. Król skinął znowu. Znowu przemknie się krata. Szybkimi skoki, chciwy połowu, tygrys wylata. Spoziera z dala i kłami błyska. Język wywala, ogonem ciska i lwy do obiega. Topiąc wzrok jaszczurzy, wyje i buczy. Bucząc na stronie, przylega. Król skinął znowu, znowu podwój otwarty. I z jego zachowu dwa wyskakują lampar. Łakoma boju para zajadła, już tygrysa opadła, już się tygrys z nim drapie, już obydwu trzyma w łapie. Wtem lew podniósł łeb do góry, zagrzmiał i znowu ciszę, a dziś z krwawymi pazury obiega, za mordem dysze, dysząc na stronie przylega. Wtem leci rękawiczka z krużganku w pałacu, z na nadobnej Marty. Pomiędzy tygrysem i między Lamparty, na środek placu. Marta z uśmiechem rzecze do Emroda: Kto mnie tam kocha, jak po tysiąc razy czuły mi przysiąg wyrazy, niech mi teraz rękawiczkę poda. Emrod przeskoczył zapory, idzie między potwory, śmiało rękawiczkę bierze. Dziwią się panie, dziwią się rycerze, a on w zwycięskiej chwale wstępuje na krużganki. Tam od radośnej witalnej kochanki rycerz jej w oczy rękawiczkę rzucił. Pani, twych dzięków nie trzeba mi wcale. To rzekł i poszedł. I więcej nie wrócił.